Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy wszystkimi bramkarzami, jakich mam na kartach limitowanych. 8 zawodników z 8 różnych klubów. Z Milanu jest Mike Maignan, z Ferencvaroszu Denes Dibusz, z Interu Yann Sommer, z PSV Eindhoven Walter Benitez, z Liverpoolu Alisson, Hradecki z Bayeru Leverkusen, z Atletico Jan Oblak i z Realu Thibaut Courtois. Powiem Wam, że dość dużo jest bramkarzy właśnie na kartach limitowanych, a zapewne to jeszcze nie koniec, bo jeszcze wychodzą różnego rodzaju limitki. W każdym bądź razie na ten moment u mnie w kolekcji jest 8 bramkarzy. Mamy 12 saszetek z FIFA, będziemy układać pod zawodnikami. Zobaczymy, który klub, który bramkarz zwycięży w tym pojedynku. Później oczywiście zrobimy z obrońcami, tak samo z pomocnikami, z napastnikami i zwycięzcy poszczególnych formacji zagrają w wielkim finale. Także startujemy. Pierwsza saszetka i zaraz zobaczymy, kto nam tutaj wpadnie. Mamy logo Ferencvaroszu, więc pierwszy punkcik dla Dibusza i popatrzcie, Golden Baller wpada. Bukayo Saka, ale nie mamy Arsenalu, jeżeli chodzi o limitki, więc odkładamy na boczek, może tutaj z tej strony. Dalej, Emam Ashur z Al-Ahli, z Realu Tchouaméni, więc jest punkcik dla Thibaut Courtois. Marsylia, bramkarz Ruben Blanco i Cezar Azpilicueta Atletico, więc punkcik dla Oblaka. Druga saszetka. Fans favorite Alphonso Davies z Bayernu. No, nie ma tym razem z Bayernu Manuela Neuera na limitce. Najczęściej był. W tej kolekcji go nie ma. Jack Grealish, Manchester City. Też nie ma Edersona z Manchesteru City na limitce. Titan Alessandro Bastoni, Inter, więc jest punkcik. Thomas Lemar, Atletico, drugi punkt. River, Pablo Solari i Endrick Real. Z River Plate Armani na limitce, no niestety nie jest, przynajmniej na ten moment nie ma go. Co mamy dalej? Arsenal, kapitan Martin Odegaard.
Fluo, Johan Bakayoko PSV, więc jest punkcik. Magician, Lanzini z River. Ulsan, Wong Sang Um. Liverpool, Dominik Szoboszlai i PSV Jordan TZ. Jest jeszcze, moi kochani, oczywiście bramkarz z Olympiakosu, z Panathinaikosu, z Helsinki, no ale niestety tych drużyn nie ma na kartach, więc tylko są same limitki, więc nie ma jak tych kart dołożyć do pojedynku. Mamy Atletico, Rodrigo de Paul, trzecia karta. Inter, Alessandro Bastoni ponownie. No i patrzcie, drugi Golden Baller, wow. Mamy Dominika Szoboszlaja, drugi punkcik. I Atletico Dominator Antoine Griezmann, czwarty punkt, Oblak na prowadzeniu. Logo Ferencvaroszu po raz drugi i z PSV Flamingo, więc PSV na drugie miejsce wskakuje. Tylko Leverkusen i Milan bez punktu. Zobaczymy, czy to się zmieni i czy wpadnie coś. Marsylia, fans favorite Balerdi. Z Bayernu LDS Leroy Sané. Golden Legacy z 2017. Barcelona, Frenkie de Jong. No Barcelony nie ma bramkarza. Atletico, Rodrigo Riquelme, piąty punkcik, ucieka Oblak. No i w końcu punkcik też dla Mike'a Maignan, Matteo Gabbia. I szósta saszetka. Kto nam tutaj wpadnie? Fans favorite Miguel Borja z River. Fluo, Jonathan Clauss, Marsylia. Arsenal, Gabriel Martinelli. Jest Leverkusen, Tapsoba, czyli wszyscy mają chociaż po punkcie. Marquinhos, Ferencvaros, trzeci punkcik i Ulsan, bramkarz Wujo. Jeżeli będą limitki, to może też będzie bramkarz tego klubu na limitce. I zaczynamy drugą tutaj serię. Leverkusen, Victor Boniface, fans favorite, drugi punkt. Atletico ucieka. Artur Vermeeren. Mamy w sumie 6 punktów. Dominator Varga, czwarty punkcik i na razie na drugim miejscu. Ulsan Chung Yong Lee i Ferencvaros, Eldar Civic. Piąty punkt i Ferran Torres Barcelona, więc Atletico z 6 na prowadzeniu, na drugim Ferencvaros z 5.
Kapitan Interu Lautaro Martinez, trzeci punkt i patrzcie, co się dzieje. Trzeci Golden Baller. I do tego Nicolo Barella, czwarty punkt. Robert Dominator, Barcelona, Liverpool, Cody Gakpo, trzeci punkcik. Z Benfiki Aursnes i Makrekis Ferencvaros, więc teraz ex aequo Denes Dibusz i Jan Oblak na prowadzeniu, a zostały już tylko 4 saszetki. Co się wydarzy tu jeszcze? Logo Arsenalu z Bayeru Leverkusen Florian Wirtz, trzeci punkt. Fluminense Martinelli, Moumbagna Marsylia, Arsenal Kai Havertz i jeszcze raz Arsenal David Raya. Coraz ciekawiej. Milan, fans favorite Christian Pulisic, ale daleko, daleko. 2 punkty tylko dla Milanu. Juventus, Fluo Federico Chiesa i znowu Bastoni. No Bastoni tutaj trzecią kartę trafia, Titan, 5 punktów i szósty punkcik znowu Alessandro Bastoni. Także jeżeli coś, to tutaj Bastoni doprowadzi do finału Inter i Jana Sommera. 6 punktów, 6 punktów i 6 punktów. 3 drużyny na prowadzeniu. Diogo Jota Liverpool, czwarty punkt i z Bayernu Mazraoui na bazówce. Który klub zwycięży? Kapitan Realu Dani Carvajal. Trzeci punkt. Manchester City John Stones. Magician Harit Marsylia i Atletico znowu na prowadzeniu. Pablo Barrios. I we własnej osobie Jan Oblak wyprowadza na dwupunktowe prowadzenie siebie i Atletico. Ibrahima Konate, piąty punkt dla Liverpoolu. No i teraz ostatnia saszetka. Czy będzie rozstrzygnięcie? Arsenal, fans favorite William Saliba. Z Bayernu mamy Leroya Sané, L10. Milan, trzeci punkt. Tijjani Reijnders. Benfica Aursnes. Makrekis z Ferencvaroszu i Bayer Leverkusen Patrick Schick. Czyli koniec końcem to Jan Oblak i Atletico wygrywają. Mamy 8 punktów dla Oblaka. Na drugim miejscu Dibusz z 7 punktami i na trzecim Jan Sommer z 6. Także melduje się w finale tych formacji Jan Oblak. No i jak możecie zobaczyć, 3 karty Golden Baller wpadły. No niesamowita sprawa, na 12 saszetek. Co 4 saszetki wpadła taka karta.
Ok, moi kochani, to tyle na dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!